Hej, witam was bardzo serdecznie na kanale Fire One, a dziś mamy kolejny odcinek z serii Minecraft Hero i zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. No to co, rozpoczynamy kolejny odcinek i pewnie słyszycie muzyczkę w tle. Jest to muzyczka z N C Release, do której link będzie w, kan- w opisie i będzie też w opisie link do kanału N C Release, który polecam też zasubskrybować. I oczywiście polecam też zasubskrybować mój kanał, żeby dołączyć do armii, żeby być na bieżąco z materiałami, bo naprawdę warto. I kliknijcie wtedy dzwoneczek u mnie i u N C Release, żeby dostawać powiadomienia o, najno- o najnowszych produkcjach, bo naprawdę warto. O, patrzcie, a tutaj mamy stół kartografa. W ogóle powiem wam, że odnalazłem wioskę i zaraz wam wytłumaczę jak. Tylko poczekajcie, bo tutaj będzie trochę głośno. Powiem wam, że całkiem spoko muzyka. Muzyczka nosi tytuł em, ten da, e, Control. Bardzo fajna. Naprawdę polecam i polecam właśnie jej też wysłuchać, bo naprawdę warto. A dobra, to chyba ten, dobra, to jest... Co to tam było? To jest, nie, to jest kompostownik, czy co, że tam jest? Czekajcie, czy ja mogę ten... A nie, nie mogę, dobra. Nie pokaże mi się, dobra. No. I polecam sam oczywiście właśnie zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z materiałami, dobra. Już wam mówię, jak znalazłem tę wioskę. Patrzcie, bo akurat się okazało, że mi w ogóle świat się zniszczył. Wiem, trochę śmieszne. No właśnie, okazało się, że świat mi się zniszczył, z czego no nie miałem już świata, bo mi się usunął nie wiem jakim cudem w ogóle, no ale no usunął mi się świat. I no w sumie stworzyłem nowy i się odrodziłem przy takiej wiosce. Odnalazłem właśnie taką wioskę. Trochę okradłem tutaj ludzi, ale cicho, nic nie słyszeliście. Dobra, wiecie co? Muszę trochę postawić gdzieś crafting, bo chcę coś zbudować. No, poczekajcie, czy ja mam miecz? Kurde, odsuń się, ty wieśniaku. Ty wieśniaku jeden, odsuńcie się, nie pchajcie się do drzwi. Matka was nie nauczyła. Dobra, w ogóle zarąbałem em, żelazo plus zbroję, jak widzicie, więc bardzo fajnie uważam. Całkiem ciekawie, przyznam. Dobra. Czy ja miecz jakiś mogę stworzyć? O, mogę... O, o żelazny, dobra. Znaczy, poczekajcie, mam cztery żelaza. Dobra, tworzę miecz żelazny, hit z tym. Dobra. Yy, przyda mi się na potworki, słuchajcie, ten żelazny miecz. Czekajcie, tam coś się pali? A nie, to jest ognisko, dobra, ja myślałem, że tam coś się pali. Myślę, że niedługo uciekniemy z tej wioski, powiem wam. Tylko po prostu akurat e, dzisiaj spędzimy odcinek w tej wiosce, trochę pokradniemy z tej wioski i popatrzymy sobie, jak to wszystko to jest. Czekajcie, bo ja muszę w ogóle odnaleźć gdzieś łóżko, bo mi się nie chce w sumie w nocy ten, powiem wam, żyć w nocy mi się nie chce. Ej, kurde, nie zasnę chyba, czy zasnę? Bradę? Ej, serio? No poczekajcie, może zasnę? Przesuń się, bo próbuję ci zamknąć drzwi, powinieneś mi dziękować.
Może spać tylko w nocy, super. I tak mu zarąbię to łóżko, powiem wam. Na pewno ukradnę to łóżko z tego domku. Ukradnę na pewno parę rzeczy z tej wioski, coś czuję. Bo przydadzą mi się niektóre tej rzeczy. A, a skoro akurat są w wiosce, no to bez sensu by było nie skorzystać, uważam. Warto wtedy skorzystać, skoro są w wiosce, no to uważam, że naprawdę warto korzystać, póki są, no bo jak nie będzie, no to lipa trochę. Dobra, wiecie co, jestem ciekaw, czy spotkam w ogóle jakiegoś creepera, a... Ej, czemu on mnie... Ej, on mnie zaatakował! Czemu? Co ja mu zrobiłem? A bo ja zaatakowałem wieśniaka, dobra! Już czaję. Ej, ujacie, nie, ja zaatakowałem wieśniaka i dlatego on mnie atakuje teraz. Ej, to jak ja mam na niego ten... Dobra, poczekajcie, może on tutaj przyjdzie. Sam muszę go teraz zabić. O jacie. I to jest chest z żelaznego. A mi się życie już respi, dobra. Ale no kurde, no żal. Ej, on się tak kręci cały czas. O, wypadły z niego sztabki żelaza. Gdzie nie ma drugiego? Dobra, szybko biorę sztabki. I róża wypadła, what? Ej, kurde, naprawdę. A ile jest? Czekajcie, bo ja w ogóle muszę obczaić, ile jest tej tych. Tych żelaznych golemów. Kurde, ej, nie, ja nie spodziewałem się, że on mnie nawet zaatakuje. No ludzie, no ja rozumiem, ale no kurde, no czemu mnie akurat? Dobra. Może wyjdę, może będę bezpieczny, nie wiem. Zaraz się przekonamy, słuchajcie, czy nie będzie nigdzie jeszcze jednego żelaznego golema. No nie, nie widzę. Ale jakie jajce, ja zaatakowałem wieśniaka, to teraz mnie atakuje żelazny golem. Ej, ja chyba zabiłem jedynego obrońcę, słuchajcie, tej wioski. To trochę słabo. Trudno, dobra. Mówi się trudno, słuchajcie, nie moja wina, mógł mnie nie atakować przecież. No wiecie, takie życie. Mógł mnie nie atakować w sumie. No myślę, że zastanawiam się, czy zarąbać ten młot, ale... E, znaczy nie młot, tylko ten dzwon, ale myślę, że na razie nie, że może później trochę go zarąbię. A tam jest krówka. Musimy trochę podkraść tej wiosce, e, z tej wioski trochę rzeczy, bo mają naprawdę spoko rzeczy według mnie. No. I naprawdę warto ukraść coś. No. O, ile marchewek, ja cię kręcę, ludzie. A tam jest ognisko oczywiście kolejne i tam jest dalsza część wioski, słuchajcie. Tam w ogóle to jeszcze nie byłem. Ale dobra, muszę trochę marchewek tych ukraść. Te marchewki mi się akurat przydadzą mi to bardzo. No. Będę miał co jeść, słuchajcie. Nie, to nie wiem, czy kraść, myślę, że chyba nie, raczej, raczej nie. Dyni to raczej nie będę kradł, słuchajcie. Ale no trzeba trochę zarąbać z tej wioski i poszukiwać e, jakiegoś fajnego miejsca, gdzieś niedaleko i sobie zbuduję fajny domek, słuchajcie.
Szczerze powiem nawet, że nie wierzyłem, że znajdę tą wioskę, ale zrobiłem to poza odcinkiem w ogóle. Stworzyłem świat też poza odcinkiem. I wioskę też znalazłem właśnie poza odcinkiem. Żeby jakby nie utrudniać tego wszystkiego, no bo słuchajcie, miałem wszystko w ogóle, a tutaj nagle tracę to wszystko przez to, że mi się świat usunął. Trochę słabo uważam. Naprawdę, bo miałem duże osiągnięcie, no tam miałem tyle tego żelaza przecież, że to szok. Sami widzieliście przecież. Kto nie oglądał poprzednich odcinków, to naprawdę polecam zobaczyć. Tam w karcie będzie. To naprawdę polecam przejrzeć. Dobra, przejrzymy jeszcze inne te, e, inne wio- inną część wioski. Tutaj ten. Tą stronę trochę zobaczymy. Ej, owca to jest. Czy krowa? O, jagódki są super, uwielbiam jagódki, słuchajcie. Tylko że trzeba uważać. No i super, obrywam. Obrywam od jagódek, no kurna. Dobra, poczekajcie. Zdobyłem? Czy one odpłynęły? Ej, dobra, mam osiem jagódek, super. A tam kurczak se pływa. A dobra, to od tego krzaka można oberwać z box. Dobra. Teraz tak i niszczymy i ciach. Ile mam teraz jagódek? Mam dwanaście jagódek, super. No bomba. Ej, ty owca utknęła iks de. Ej, to poczekajcie, może mogę się jej stąd wydostać. Ej, naprawdę, ona utknęła. Ja i tak zarąbię łóżko, szczerze mówiąc. Chociaż poczekajcie, ile ja mam wełny? Dwie wełny. Bo teraz gdybym ją zabił, to bym... Albo wiecie co, nie będę jej zabijał, tylko może obetnę sobie ten. Um, muszę znaleźć crafting i obetnę sobie coś w craftingu. Znaczy, zro- nie obetnę, tylko zrobię ten. Um, jak to się nazywa? Nożyce, no. Nożyce sobie zrobię, słuchajcie. Serio? To są jagody, poważnie. Kolejne. Dobra, to rozwalamy. Kolejne krzaki jagód i lecimy, dobra. Teraz lecimy w poszukiwaniu craftinga, słuchajcie. Ale fajna ta dalsza część e, wioski, naprawdę. Przyznam. Teraz fajnie, że te wioski w ogóle w tej najnowszej wersji zostały odnowione, powiem wam. O, super, znalazłem crafting, no. Ale naprawdę czadersko, że teraz to właśnie no, wioski zostały odnowione, bo e, to sto razy lepiej teraz wygląda. No, naprawdę, według mnie. Bo teraz normalnie gites. Naprawdę spoks to wygląda. Fajnie, że twórcy tak zrobili. Dobra, co tutaj ciekawego mamy? Drewno. Mhm. Dobra, w ogóle ziemia mi nie jest potrzebna. Dobra, kolejne pyry. Kolejny chleb. Kolejne nasiona dyni. Sadzonki. Mam już takie sadzonki, słuchajcie, ale sadzonki zawsze się przydadzą. Jak będę budował dom, to e, przydadzą mi się do tego, do... Mm, no jak to się nazywa? Do sadzenia drzew przydadzą mi się. No, to bardzo. Więc sadzonki myślę, że zawsze lepiej mieć, na wreszcie czego. O, to jest ta owca. Dobra, to szybko zamieniam ym, to na to. Dobra, tutaj mam żelazo, a tutaj mam ten. Dobra, teraz lecimy ją ostrzyc.
I to szybko. I była tutaj owca. Czekajcie, ona... A, dobra, tutaj jest. Przy tej jagódce. Dobra, i zdobyłem jej wełnę, super, mam cztery wełny. Ale bez sensu, żeby te jagódki się marnowały. Jagódki zawsze są dobre, słuchajcie, i pożywne, i mają dużo witamin. No. Dobra, jeszcze tutaj trochę... Wiecie co? Chyba nie będę już więcej kradł tych jagódek jednak, bo jednak... Ej, mały wieśniaczek! O jacie, to tak wygląda dziecko wieśniaka. Ej, fajne ubranko ma. Ej, naprawdę. To jest ten mały wieśniaczek, fajnie on wygląda, muszę przyznać, ciekawie. Ej, nie, naprawdę, fajnie. Mi się on całkiem podoba. O, tak na krowę! A, nie udało się. Uciekła za... Uciekła po hicie. Chyba jej już nie znajdę. To lecimy dalej. A, oczywiście ja zapomniałem w ogóle powiedzieć, jeśli odcinek komuś spodoba, to pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów, więc naprawdę warto i polecam. O, a to jest farmer, wow. No widzicie, tak wygląda właśnie nasz farmer, ciekawy. Czekajcie, czy my do ciebie wejdziemy? Nie, my tutaj nie wejdziemy, bo ty masz zablokowany, to nie wiem, czy ci to rozwalać. Ale raczej ci tego nie będę rozwalać, bo kultura tak nakazuje w sumie. Dobra, pójdziemy schodkami. No bo tutaj może do... Ej, co się stało? Ej, nie, kurde. Poczekajcie, bo mam... Ej, robimy małe cięcie, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, sorki za to wszystko. Normalnie mi Minecrafta wywaliło, pewnie to widzieliście, nawet się nie spodziewałem, że mi tak wywali Minecrafta, ale to pewnie przez tą muzyczkę, więc dlatego już ją wyłączyłem. No, wyłączyłem już muzyczkę, żeby mi Minecrafta nie wywaliło, bo coś czuję, że to przez nią trochę, więc akurat właśnie tak jak słyszycie wyłączyłem. Ej, czemu to są dwie pary drzwi? Ej, naprawdę to są dwie pary drzwi? Serio? O, dobra, to ciekawe, co tutaj ciekawego mają i widzę, że nic oprócz łóżka i craftingu. E, no to sorki za to małe cięcie, ale naprawdę nie spodziewałem się, że tak się w ogóle wydarzy, słuchajcie, no, no szok. Naprawdę powiem wam, no to było niespodziewane według mnie. Dlatego właśnie wyłączyłem muzyczkę. Ale jakby co, link do e, muzyki będzie właśnie w opisie e, i tak samo będzie link do kanału N C Release w opisie. I w opisie też macie link, żeby zasubskrybować mój kanał. Tam pod tytułem zostaw suba i właśnie możecie zostawić, strzelić takiego wielkiego suba, żeby mi Minecraft więcej nie wywalił. Może to coś naprawi wszystko. Możecie, albo możecie strzelić taką łapeczkę w górę, żeby też nie wywalił, to by było spoko. No, bo naprawdę warto uważam, a ta seria całkiem dobrze się ma i oby dobrze się nadal miała.
Ale nie, ładna ta wioska, naprawdę powiem wam. Kozacka. Ciekawa bardzo, powiem o tak. Czekajcie, <laughs> mogę mu wejść na dach. Ale nie, dobra, nie wchodzę. Ale fajna, fajna nawet ta wioska. A tam s-, a nie, to nie są kolejne schody, myślałem, że to kolejne schody, słuchajcie. A tutaj kolejne... O, skrzynka! A idź, kurde, dobra, wchodzę. Dobra, co ma w skrzynce? Aha, kolejne pyry, słuchajcie, no to spoks. Bardzo fajnie, mam już ponad trzy, mam trzydzieści trzy pyry, super. Kolejny chleb. Normalnie jedzenia mam tutaj pod dostatkiem, powiem wam, najwięcej to mam pyry i, yy, i tego, no, jak to się nazywa? Um, i, i chleba. Ej, dobra, już słońce zachodzi, to idę spać. Serio. Dobra, poczekamy chwilę, to parę sekund i, i naprawdę idę spać. No. O kurde, o, ej, nie, naprawdę. O ja się, ej nie, teraz mi naprawdę się zachciało spać, nie wiem czemu. Tak ziewnąłem sobie, powiem wam, i naprawdę zachciało mi się spać. No. Dobra. Ale naprawdę nie spodziewałem się, że tak nawet się stanie. Dobrze, że mi się Minecraft na dodatek zapisał w tym świecie, to jest całkiem spoks. Przenikam przez drzwi, jestem kozak. Nie no, żartuję. Ale nie, to było całkiem ciekawe, że udało mi się przeniknąć przez drzwi, ale to było nawet całkiem możliwe, powiem wam. To jest akurat możliwe, bo to jest... Nie wiem, czy to jest lag, ale mi się wydaje przynajmniej, że to jest taki lag w Minecrafcie trochę. Bo tak, jak zamykasz na przykład drzwi, to masz szansę, jak stoisz w tych drzwiach, to masz szansę przez nie przejść. I to jest według mnie taki lag. O, kolejny stół kartografa. A wiecie co? Co jest tam u góry? Jestem ciekaw. Dobra, to wejdziemy sobie do góry. Ej, poważnie nic nie ma. Spodziewałem się, że coś tutaj znajdę. A skrzynka jest dobra. Super. O, kompas! Ej, niedobre! E, papier, super. Normalnie. O, kolejny chleb. No, normalnie jestem w niebie. Ej, dobra, słuchajcie, bo ja mam trochę za dużo tego i zastanawiam się, co, co z tym zrobić. Dobra. Znaczy, jedzonko na pewno mi się przyda, coś czuję. Ale nie, super, że, zosta- że mam w ogóle kompas, naprawdę kozacko. Aha. Czyli to jest takie coś, fajnie. Ej, nie, nie spodziewałem się, że nawet takie coś tutaj znajdę. O, o kurde. Ej, dobra, błagam, żeby on się, ten gostek, błagam, żeby ten kartograf się na mnie nie zdenerwował za to, że mu rozwaliłem w sumie ten coś w wiosce. Tak jak ten golem, słuchajcie. Ale nie, ja się aż zdziwiłem, że on zaczął mnie lać, ten golem. To było no takie niespodziewane. No słuchajcie, ja sobie wychodzę, myślałem, że on po prostu tak, bo coś się stało, a tutaj nagle bum, on mnie leje. O, jagódki tutaj są. No, tutaj mamy piękne ognisko. Ale nie, no całkiem spoko uważam.
Fajnie to wszystko wygląda. Na, naprawdę ta... Fajnie, że odnowili tą wioskę, naprawdę, bo to jest spoks według mnie. Mojang zrobił wiele pracy według mnie. Bo naprawdę odnowienie tej, tych wiosek to dużo pewnie ich kosztowało. Dużo pracy i zachodu. Ale opylało się, bo naprawdę ta wioska na tym biomie to jest chyba taki biom taki, mm, tych ciemnych takich lasów, to jest... Nie pamiętam, jak to się nazywało, no ale po prostu taki biom, kurde. Na tym biomie ta wioska akurat ładnie wygląda według mnie. Naprawdę, wow. Fajnie. E, dobra, tutaj już byłem, słuchajcie, ale nie byłem chyba tutaj u góry obok, co nie? Tutaj pamiętam, tak, była góra i nie byłem właśnie, to jeszcze nie wchodziłem na górę. Dobra, to wchodzimy sobie i zobaczymy, co tam ciekawego. Wydaje mi się, że będzie kolejna skrzynka, tam jest owca. Dobra, tak mi się przynajmniej wydaje. O, jest skrzynka, tak jak się spodziewałem. O, ja ci mam emeraldy! O, no super. Mam z pięć emeraldów i kolejne pyry. Ej, nie, ja mam za dużo trochę tych pyr, powiem wam. No trzydzieści siedem, trzydzieści osiem pyr to naprawdę dużo. I kolejny chleb, super. Dobra, i nasiona dyni. Powiem wam, że tych nasion dyni to mam strasznie dużo. A w sumie dynia nie, nie jest taka potrzebna w Minecrafcie. Paproć. Dlaczego mi się przyda paproć? Dobra, we, nie wiem, czy wziąć ją, czy... Chyba bez sensu. Nie, dobra, nie biorę. Ale emeraldy na pewno biorę, słuchajcie, tylko, tylko głupek by nie wziął emeraldów, naprawdę. No, a czy nie emeraldy, tylko szmaragdy. No. Nie, mi się to, znaczy, mi się to trochę kićka, powiem wam. To się mówi na to szmaragdy, ale ja po prostu mówię emeraldy, nie wiem czemu. No ale kit z tym. Ale nie no, spoks, naprawdę uważam. I patrzcie, jestem jakby zaklinowany w tych drzwiach i normalnie sobie wyszedłem. No, ale naprawdę kozacko. Dobra, wiecie co, bo ja jeszcze pamiętam, że tam była jeszcze, jeszcze jeden, znaczy był jeszcze jeden kartograf, tutaj gdzieś niedaleko i zamierzam chyba do niego iść, bo może on też ma coś na górze ciekawego. Właśnie, powiem wam. Ej, dobra, mam trochę życia, straciłem, coś zjem. Dobra, wiecie co, zjem pyry. Pyry najlepsze. Najpierw pyrami trzeba się najeść. Dobra, pyry zjedzone i będę zdrowy. Nie no, oczywiście żartuję. Dobra, ten kartograf był trochę tam dalej. To lecimy do niego i tam może coś mu podwędzę, słuchajcie. No. Dziś w ogóle będzie taki krótszy odcinek niż codziennie, słuchajcie. Taki około dwudziestodwuminutowy, dwudziestotrzy tak minutowy. Z tego powodu, że akurat... No po prostu. Chciał, chciałbym zrobić choć raz taki właśnie krótki odcinek. A dobra, nie będę zamykał ze sobą bez sensu. Chociaż w tramwaju nie mieszkam, ale no wiecie, to Minecraft.
Dobra, czy jest skrzynka? O tak, właśnie ciebie szukałem, skrzyneczko. Super, kolejny kompas. Bez sensu jest chyba brać dwa, chociaż wiecie co, gdybym miał papier, to bym mógł stworzyć mapę, co nie? I by pokazała tam e, mój punkt na przykład odrodzenia. Znaczy sam kompas też pokazuje punkt odrodzenia. Poczekajcie, wiecie co, ja mam chyba za dużo trochę tego. Dobra, mam pomysł. Mam plan. To drewno trzeba ten trochę przemienić. Dobra, ziemię trzeba schować, bez sensu mam tą ziemię. Dobra, co mi się jeszcze nie przyda? W sumie po co ja trzymam te róże? Tak się zastanawiam. Dobra, wiecie co? Węgiel może być, przyda mi się. A dobra, kit z tym. Znaczy myślę, że w następnym odcinku w ogóle to pójdziemy już poza wioskę, tylko jeszcze trochę więcej tutaj podwędzę rzeczy. Dobra, ile mam miejsca? Mam jeszcze z cztery miejsca, to na pewno wezmę to, ale muszę coś zostawić też yy, ten... Dobra, i ukradłem właśnie stół kartografa. No to jest stół kartograficzny właśnie. I tam y, on służy, z tego co wiem, to on służy tam chyba do map, czy do czegoś takiego właśnie. Tam można zapisywać chyba lokalizację, jakieś mapy, coś tam w tym stylu, tak mi się przynajmniej wydaje. On jakieś takie rzeczy pokazuje właśnie, to, ale nie jestem właśnie pewien, ale tak mi się przynajmniej wydaje właśnie, że on jakoś tak właśnie działa. Ej, dobra, czy nie ma nocy? Jeszcze, czy noc jeszcze się nie zbliża? Jeszcze nie widzę, żeby się zbliżała, dobra. Um, bo tutaj mam blisko łóżko, to dobra, teraz tworzę szybko ten łóżko. To łóżko jakby tworzę w ogóle. Tak po prostu wiem, że tutaj obok mam gdzieś łóżko, ale po prostu, no wiecie, ej dobra, bo ja muszę mieć jeszcze miejsce na crafting. W sumie nie wiem, po co mi ta pusta mapa. Dobra, mam pewien pomysł, gdybym na przykład zrobił tak, to co by się stało? No pusta mapa. Stwórz mapę. Aha, dobra. Mogę stworzyć mapę, ale czy ona działa tak, że się porusza w jakimś kierunku? Czy ona nie działa tak jak ta mapa z konstruowaniem tego? Z konstruowaniem kompasu? Bo to było spoko, gdyby tak nie działała. Uważam. Dobra, załóżmy, oddalam się od tej osady. A no dobra, ona tak działa rzeczywiście, bo już myślałem, że ona tak właśnie nie działa. Ale super, to mam po, potężną mapę. Mam taką lepszą niż tą z kompasem, powiem wam. Bo ta z kompasem znaczy jest całkiem przydatna, <laughs> ale to tylko na takim, nie wiem, jak na przykład tworzyłem te bazy, pamiętacie? W poprzednich odcinkach, o to do takich rzeczy, żeby na przykład spamiętać, gdzie mam bazy. To do, te, do takich rzeczy na przykład jest przydatna taka, taka ta, taka mapa. Mapa lokalizacyjna to chyba była, o ile pamiętam. Ej kurde, naprawdę? Świnia mi uciekła, dobra, może ją złapię jeszcze.
Świnko, świnko, gdzie jesteś? Tatuś cię woła. Dobra, już nie chce mi się za nim biegać, słuchajcie. O, już dwadzieścia dwie minuty trwa odcinek, dobra, to wiecie co? Myślę, że powoli możemy zakończyć ten odcinek. O kurde, nie, naprawdę rozpadało się. Poważnie. Dobra, to wejdziemy sobie do tego domku i powoli będziemy zakończyć odcinek w tym domku już. A tutaj nie ma łóżka, dobra. Dobra, kit z tym. Myślę, że powoli możemy sobie zakończyć już ten odcinek. Myślę, że był to bardzo udany odcinek. Jeśli odcinek wam się spodobał, to pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem, bo to naprawdę motywuje do tworzenia takich filmów. Oczywiście mm, pamiętajcie też o zostawieniu subskrypcji na kanale, żeby być na bieżąco z materiałami i oczywiście pamiętajcie o kliknięciu dzwoneczka, żeby dostawać powiadomienia o najnowszych produkcjach. E, pamiętajcie też e, o zajrzeniu w opis, bo tam są linki, jest link do serwera na Discordzie, gdzie jesteście na bieżąco. Będzie też link do kanału N C Release i będzie też link do piosenki e, tej N C Release Control. Więc naprawdę polecam. No i co, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć. I życzę wam e, udanego dzionka i jak najlepszych wakacji. No to siema. Pa. I widzimy się w następnym odcinku.